Witam serdecznie, z tej strony Justyna z kanału Kryminalnie na Taśmach i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Krótkie Taśmy. Przenosimy się zatem do U S A, do miasta Chesapeake w Virginii. To właśnie tam w dwa tysiące trzynastym roku mieszkała rodzina Hutson. pięćdziesięcioośmioletnia Susan, jej mąż Donald oraz córki, dziewiętnastoletnia Rachel i Sara. Nie wiem, ile lat miała Sara, ale między nią a siostrą nie było dużej różnicy wieku. Rodzina Hutson od wielu lat musiała zmagać się z wieloma problemami i nieustannym stresem, który dostarczał im pogarszający się stan zdrowia Susan. Kobieta była przewlekle chora, miała problemy z sercem, przechodziła przez wiele zawałów. Jej nerki nie funkcjonowały prawidłowo. Musiała być dializowana. Do tego doszła także cukrzyca i nadwaga. Susan od wielu lat musiała polegać na opiece swojej rodziny. Nie tylko męża, ale także i swoich córek, które musiały szybko dorosnąć, by pomóc w opiece nad chorą matką. To prowadziło do wielu konfliktów w rodzinie. Zarówno Rachel, jak i jej siostra Sara musiały rezygnować z wielu przyjemności czy wyjść ze znajomymi, by zająć się Susan, która też nie mogła długo zostawać sama w domu. Wszelkie prace domowe przypadały młodym dziewczynom. Gotowanie, sprzątanie, pomoc w codziennych czynnościach, takich jak podawanie leków na przykład. A do tego jeszcze musiały chodzić do szkoły. Rachel już w wieku dziewięciu lat musiała przejąć większość obowiązków w domu. To musiało być przytłaczające, zwłaszcza gdy osiągnęła wiek nastoletni. Chciała po prostu mieć nieco więcej swobody, więcej czasu dla siebie. W końcu stawała się młodą kobietą. W dwa tysiące trzynastym roku skończyła dziewiętnaście lat i czuła, że jej życie jest po prostu nieudane, nieszczęśliwe. Miała depresję. Jak sama wspomina, w domu ciągle panowała ciężka atmosfera. Wszyscy martwili się stanem zdrowia Susan i jej wynikami badań. Raz było lepiej, raz gorzej. Choć w dwa tysiące trzynastym roku przeważała raczej ta druga opcja.
Nastał listopad dwa tysiące trzynastego roku, a więc przygotowania do świąt Dziękczynienia. Dla rodziny Hutson był to trudny czas. Organizacja świąt przypadła Rachel, która nie była z tego powodu zadowolona. Najchętniej zrobiłaby wszystko po swojemu, ale to Susan nadzorowała przygotowania. Może jej zdrowie fizyczne nie było najlepsze, ale była jeszcze w stanie wszystkim zarządzać. Więc jeśli Rachel robiła coś, co nie do końca podobało się matce, to ta ją krytykowała, kazała poprawiać. Sama nie mogła nic zrobić ze względu na swój stan zdrowia, więc była zirytowana, widząc, że córka robi inaczej niż ta jej każe. To prowadziło do częstych kłótni, choć jak mówi sama Rachel, starały się jakoś dogadać i poprawić swoje relacje, ale mimo to bywało różnie. Kiedy święto Dziękczynienia minęło, Rachel w końcu mogła odetchnąć. Cała ta gorączka świąteczna wreszcie się zakończyła. Miała nadzieję na nieco więcej odpoczynku, na więcej czasu dla siebie. Nastał dwudziestego dziewiątego listopada. Była pierwsza nad ranem. Rachel nie chciała jeszcze spać. Siedziała przed swoim komputerem, czatując ze znajomymi i przeglądając strony internetowe. Czuła się względnie dobrze. To było coś, co ją relaksowało. Pozwalało nieco odciąć się od problemów, od stresów. Takie klikanie na komputerze. W pewnej chwili Donald zawołał córkę do swojego pokoju. Zapytał, co robi, dlaczego jeszcze nie śpi. Dziewczyna odparła, że siedzi na komputerze i nie jest jeszcze śpiąca. Podobno wywiązała się kłótnia. Nie do końca jest wiadomo, o co chodziło. Zakładam, że ojciec miał wyrzuty, że Rachel siedzi do późna w nocy i że nie będzie w stanie rano wstać, zająć się matką, podać jej leków czy też posprzątać po świętowaniu. Ale możemy tylko spekulować. Według relacji dziewczyny w momencie, kiedy wywiązała się między nimi ta kłótnia, to poczuła, że to wszystko nie ma sensu, że jej życie nigdy nie stanie się lepsze. Nawet gdy matka umrze, to i tak wszystko będzie źle. Czuła się fatalnie. Kilka godzin później Donald zabrał Sarę na zakupy. Był piątek po święcie Dziękczynienia, a więc tak zwany Black Friday, czyli sklepy organizowały różne promocje i okazje dla klientów. Zdaje się, że były też otwarte do późnej nocy, a może nawet i całą dobę, bo z tego co zrozumiałam, to Sara i Donald wyszli z domu około pierwszej w nocy, właśnie na zakupy. W związku z tym Rachel i jej matka zostały same w domu.
Dziewczyna nie czuła się dobrze. To po kłótni z ojcem postanowiła podjąć decyzję, że odbierze sobie życie. Jak sama wspomina, czuła, że nie chce już tam być i że śmierć będzie jedyną ucieczką. Uważała, że rodzinie będzie lepiej bez niej. Napisała list pożegnalny, a później poszła naładować w rodzinną strzelbę. Ale wtedy zaczęła się martwić, kto znajdzie jej ciało. Zdała sobie sprawę, że pierwszą osobą najpewniej będzie jej matka, która po usłyszeniu wystrzału przyjdzie sprawdzić, co się dzieje. Nie chciała, by to zobaczyła, by musiała to przeżywać. W głowie Rachel zrodziła się myśl, czy nie zabić także i Susan. Stwierdziła, że odciąży wtedy ojca i siostrę. Nie będą musieli się już nikim zajmować i po prostu żyć. Stwierdziła, że będzie im znacznie lepiej, łatwiej bez nich. Rachel ruszyła do pokoju, gdzie przebywała jej matka. Płakała. W rękach trzymała naładowaną strzelbę. Weszła do pomieszczenia od razu mierząc do Susan. Powiedziała: przepraszam. Wtedy matka ją zauważyła i zobaczyła, co się dzieje. Zdążyła jedynie krzyknąć: zwariowałaś? Chwilę później Rachel nacisnęła spust. Oddała tylko jeden strzał, który okazał się śmiertelny. Susan Hutson zginęła natychmiast. Po wszystkim dziewczyna postanowiła przeczytać jeszcze raz swój list pożegnalny. Zamierzała odebrać sobie życie, ale chwilę później stwierdziła, że to chyba nie jest dobry pomysł. Zaczęła rozważać, co się stanie, kiedy ojciec wróci do domu i zobaczy je martwe. Martwiła się, że w akcie żalu także chwyci za strzelbę i zrobi sobie krzywdę. A przecież tego nie chciała. Wyciągnęła komórkę i wybrała numer Donalda. Kiedy odebrał, powiedziała mu, co zrobiła. Na początku nie chciał uwierzyć. Sądził, że córka karze go w ten sposób za tę nocną kłótnię. Prosił, by dała mu Susan do telefonu. Ale córka wciąż powtarzała, że nie może, bo ta nie żyje. Wtedy rozłączył się. Ale chwilę później zaczął dzwonić na telefon Susan, który odebrała Rachel. Ponownie dziewczyna oznajmiła, że to jest wszystko prawda. Poszła nawet do pokoju matki i zrobiła zdjęcie jej martwego ciała. Wysłała je Donaldowi na potwierdzenie swoich słów. Dopisała też, że teraz pora na nią.
Donald oddzwonił natychmiast. Był zszokowany tym, co zobaczył. Pytał, jak mogłaś to zrobić? Rachel płakała. Mówiła o tym, że będzie im lepiej bez nich, że teraz to wszystko nie ma sensu. To była bardzo trudna rozmowa. Rozmowa, podczas której Donald przekonywał córkę, by nie odbierała sobie życia. Rachel przez cały ten czas płakała. Trudno jest sobie to wszystko wyobrazić. Wkrótce później do domu została wezwana policja. Rachel została oczywiście aresztowana i przewieziona do miejskiego więzienia w Chesapeake. Nie wyznaczono kaucji, więc do czasu postawienia przed sądem nie mogła opuścić aresztu. Została oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia i użycie broni palnej w celu popełnienia przestępstwa. Wstępne przesłuchanie wyznaczono na dziewiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Według raportu lekarza sądowego Susan Hutson zginęła w wyniku strzału ze strzelby w klatkę piersiową z bliskiej odległości. Adwokat dziewczyny, Eric Porcaro, utrzymywał, że młoda kobieta cierpiała na chorobę psychiczną, która przez lata pozostała nierozpoznana. Z tego też powodu w czerwcu dwa tysiące czternastego roku Rachel została skierowana na obserwację psychiatryczną do Central State Hospital. We wrześniu tego samego roku do sędziego przewodniczącego tej sprawie zostało doręczone pismo, w którym szpital twierdził, że nie zauważono żadnych objawów sugerujących problemy psychiczne u oskarżonej. W raporcie czytamy, że Hutson potrafiła kontrolować swoje emocje, mimo że Sarah Hutson, siostra dziewczyny, zeznała w sądzie, że Rachel cierpiała na takie niekontrolowane wybuchy złości. Sama Rachel powiedziała, że czuje się dużo lepiej, kiedy bierze odpowiednie leki. Wyraziła też skruchę i żal za to, co zrobiła. Powiedziała, że tęskni za matką i zrobiłaby wszystko, by nigdy nie pociągnąć tamtego dnia za spust. Mimo to stanowisko szpitala zostało podtrzymane. W czerwcu dwa tysiące piętnastego roku Rachel Hutson przyznała się do zarzutu morderstwa drugiego stopnia, a w listopadzie, czyli niemal dwa lata po śmierci Susan, ruszył jej proces. Obrońcy dwudziestojednoletniej wówczas dziewczyny starali się przekonać wszystkich, że miała depresję i problemy psychiczne. Odwoływali się także do faktu, że żałowała swojego czynu. Zeznawał także i Donald, który po kolei przedstawił, jak to wszystko wyglądało. Opowiedział o kłótni, którą odbył z córką na kilka godzin przed morderstwem.
Dodał, że nim wyszedł z domu, to się pogodzili. Podobno obiecali sobie, że będą pracować nad komunikacją, by unikać tych ciągłych konfliktów. Mężczyzna nie spodziewał się, że córka zrobi coś tak strasznego. Nie spodziewał się, że wyśle mu zdjęcie zamordowanej żony. Przypominam, że obrażenia Susan były potworne. To był strzał z bliska, z broni długiej, ze strzelby o dużym kalibrze. Rana musiała być ogromna. Sąd w końcu ogłosił wyrok. Skazał Rachel Hutson na pięćdziesiąt lat więzienia. Ale trzydzieści pięć lat zostało zawieszone, co nam daje łącznie piętnaście lat. Ale dorzucono jeszcze trzy lata, więc finalnie mamy osiemnaście lat pozbawienia wolności. Jest to nieco zawiłe, ale tak jak mówię, finalnie jest to osiemnaście lat pozbawienia wolności. Dziewczyna błagała sędziego o wyrozumiałość w ogłaszaniu wyroku. Przekonywała, że nikogo już nie skrzywdzi, ponieważ jest na lekach, które bardzo jej pomagają i dzięki temu jest stabilna. Być może sąd to rozważył, stąd też nie wyrok dożywocia, a czasowe pozbawienie wolności. Rachel odsiaduje swój wyrok w więzieniu w Hampton Roads w Portsmouth. I z tego, co zrozumiałam, to do momentu procesu nie widziała się ze swoją rodziną, czyli z ojcem i siostrą. Ale nie jestem pewna, czy oni nie chcieli, czy też nie mogli się z nią widzieć. Natomiast takie ich pierwsze spotkanie miało miejsce podczas wywiadu u doktora Phila, który przybył do więzienia w Portsmouth, by z Rachel porozmawiać. Cały ten wywiad można znaleźć na YouTubie i podlinkuję go wam w źródłach, jeżeli ktoś jest ciekawy. Sarah Hutson powiedziała w tym programie, że zarówno ona, jak i ojciec bardzo Rachel kochają oraz że wybaczą jej, ale potrzebują więcej czasu. Znalazłam na mapach Google dom rodziny Hutson, ale jest on zamazany. Domyślam się, że po całej sprawie rodzina wystosowała prośbę do Google, by ich miejsce zamieszkania nie było publiczne. Można tak zrobić. Wiem, że to jest ten dom, bo w źródłach mamy podany adres. Poza tym układ budynków odpowiada zdjęciu, które zostało wykonane przez dziennikarzy w momencie, kiedy cała sprawa stała się głośna i medialna. Podsumowując tę historię, nie trudno pokusić się o stwierdzenie, że właściwie to Rachel dopięła swego, jeśli wierzyć jej słowom i tłumaczeniom.
Chciała odebrać życie matce i sobie, by ojcu i siostrze żyło się lepiej. Poniekąd tak się stało, bo Susan zmarła, zniknęła z ich życia, a ona została wykluczona ze społeczeństwa na osiemnaście długich lat. Sama zresztą powiedziała, to są jej słowa, że matka powoli umierała i szczerze mówiąc, trudno się z tym nie zgodzić. Patrząc na Rachel, widzimy bardzo nieszczęśliwą, młodą osobę. Dziewczynę, która nie mogła poradzić sobie ze swoimi emocjami i w związku z tym przez lata narastała w niej frustracja. Nie wiem, czy był to celowy zabieg obrony, ale sama siostra skazanej zeznała, że z Rachel było źle i sama podejrzewała, że ma jakieś zaburzenia. Zaburzenia, które zostały zepchnięte na dalszy plan, bo rodzina zajmowała się chorą przewlekle Susan. W tej sytuacji, jeżeli Sara mówi prawdę, to od dawna coś się działo. Od jakiegoś czasu zauważalne stało się to, że Rachel nie zachowuje się normalnie. Ale nic z tym nie zrobiono i w końcu doszło do tragedii. Długoterminowa opieka nad chorym członkiem rodziny potrafi być wyczerpująca, nie tylko fizycznie, ale też i psychicznie. Rachel od kiedy skończyła dziewięć lat zajmowała się swoją chorą matką. Musiała przejąć jej obowiązki. Sama przyznała się, że od lat była nieszczęśliwa. Od lat czuła, że już zawsze tak będzie. Czuła, że nawet po śmierci matki dalej wszystko będzie spoczywać na jej barkach. Jeżeli chodzi o samą ofiarę, o Susan, to sąsiedzi, którzy ją znali, powiedzieli, że była miła, sympatyczna, powszechnie lubiana. Ale to, jaka była w domu, dla swoich bliskich, dla Rachel, tego nie wiemy. Poza tym często ludzie nie chcą mówić o zmarłych źle, chcą uszanować ich pamięć. Więc to, co tak naprawdę się tam działo, wie tylko sama rodzina Hutson. Rachel nie otrzymała w porę pomocy. Takie jest moje zdanie. A sama sprawa jest bardzo przykra i trudna, więc na tym poprzestaniemy. Dziękuję, że dziś do mnie dołączyliście w kolejnym odcinku Krótkich Taśm. Zostawcie po sobie komentarz, łapkę w górę i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!